To jest Mateusz Grom. Mateusz wyjechał do Stanów z jego żoną i trójką dzieci, bo pięćset plus to było dla niego za mało. Miał szczęśliwe życie, lecz nie wszystko szło po jego myśli. Dwójka z jego dzieci urodziło się z czterdziestym siódmym chromosomem. Sam pokonał raka i teraz jest tu, na molo w Los Santos z kochającą żoną. Można by rzec młody Bóg. Jednak zatrzymując się przed molo zauważył, że z bagażnika odkleiła mu się rybka, a z lusterka spadł różaniec. To był jego błąd. Bóg tak chciał, że spotkał na molo tajemniczego jegomościa. Jegomość jednak miał na bagażniku rybkę, która dała mu siłę na walkę z grzechem ludzkim. Przed ocaleniem tego świata przed grzesznikiem jegomość powiedział tylko: Mateusz nie miał szans na przeżycie.
Tomorrow is your day.
Nie bądź jak Mateusz, miej przyklejoną rybkę na bagażniku i miej pewność, że przyspawałeś różaniec właściwie do lusterka.